Witam eksperta Rafała Kochanowskiego z firmy Transport. Mam pytanie od pana Karola. Pan Karol napisał tak. Wsiadłem na samochód w Belgii i zrobiłem wpis manualny i przeparkowałem auto, żeby zrobić pauzę 11-godzinną. Zakończyłem kraj, ale po wyłączeniu zapłonu tachograf nie zmienił symbolu na pauzę i cały odpoczynek zrobiłem na młotkach. Czy jest możliwość z tym coś zrobić, Rafale? Co tu się stało?
No stał się typowy błąd. To nie tachograf nie przełączył się, tylko ja nie przełączyłem manualnie tego selektora.
Manualnie.
Więc no cóż, typowy błąd, robimy wydruk, opisujemy, że była tutaj pomyłka w ustawieniu selektora, odpoczynek trwał od godziny do godziny. I tyle. Natomiast wskazania tachografu w tym momencie będą oczywiście nieprawidłowe wskazania wyświetlenia jego, bo on będzie wszystko ładnie rejestrował. Tylko wyświetlenia będą nieprawidłowe do następnego odpoczynku, także to trzeba brać pod uwagę. I tyle. Można się liczyć z karą oczywiście za nieprawidłowo ustawiony selektor, ale przy takim wydruku i takiej szybkiej reakcji kierowcy może być tylko tam jakieś pouczenie.
Przypomniała mi się taka sytuacja, bo mój kolega też pracował jako kierowca, ale autobusu i pojechał na serwis, poszedł spać i nie wiedział, jak to wyłączyć, przywiózł całą reklamówkę wydruku. Także pozdrawiam cię, kolego, jak oglądasz, no było grubo.
A czasem lepiej więcej zrobić wydruków niż o jeden za mało.
To no właśnie, tak jest. Lepiej przejść tą reklamówką. Dziękujemy ślicznie za odpowiedź. Słuchajcie, Opol Trans ma swój web terminal, taki zestaw kluczy możecie sobie zamówić 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Piękna sprawa.